No witam serdecznie. A dzisiaj porozmawiamy sobie o nowym wosku, jakiego używam do smarowania łańcuchów. Serdecznie zapraszam. Ludwik, jak oceniasz? Bike 7 on Wax? Spoko jest? Czy nie? Chodź, sprawdzimy. No, oceń. Jakby ktoś się zastanawiał tylko, dlaczego tak się ruszam na tym filmie, który zaraz będziecie widzieli, to głównie dlatego, że ten pies chce być głaskany, chce się zaczepiać i wpycha mi się między nogi. Także nie widać go może na wideo, ale no, atencjusz jeden. Przez około 2 miesiące testowałem Squirta i muszę przyznać, że w MTB byłem z niego bardzo zadowolony. Mega fajnie się sprawdzał. Starczał nam dość długo. Myślę, że 2-3 jazdy bez problemu na jednym smarowaniu robiłem i nie syfił się w ogóle kompletnie. No wiadomo, przy jakichś tam naprawdę kiepskich warunkach atmosferycznych trochę tego syfu zostawało, ale tak w takich bezdeszczowych warunkach naprawdę spoko. W deszczu też sobie nieźle radził i nie schodził jakoś zbytnio szybko. A kilka wyścigów cięższych na nim też przejechałem i było spoko, bo 3-4 godziny ścigania nie sprawiały na nim większego wrażenia tak naprawdę. Co dalej? Z punktu widzenia użytkowania niestety schodził mi bardzo szybko i z tym był największy problem tak naprawdę. Chodziło o to głównie, że w zasadzie wykończyłem tą buteleczkę przy 3 rowerach, z czego jeden rower żony, więc smarowany może z 2 razy. W przeciągu tych 2-3 miesięcy cała ta buteleczka mniejsza, chyba 125 ml, zeszła po prostu do zera i to mnie dziwiło, to bardzo wysokie zużycie. Finalnie stwierdziłem, że nadal jakby jestem na tyle zadowolony z użytkowania wosku, że jeżeli miałbym kupować kolejne smarowidło, to będzie to wosk, mimo że dość drogo to wychodzi w użytkowaniu, ale taniej w czyszczeniu, bo naprawdę jakby specjalnie tego napędu nie trzeba było czyścić poza tam przetarciem szczotką kasety i wytarcie łańcucha z zewnętrznego brudu. Raz tylko ściągałem tak naprawdę to wszystko do zera, a poza tym to tylko przecierałem z kurzu, z brudu i tak dalej. Ludwik, Ludwik, przypomnij o subskrypcji. Powiedz, żeby subskrybowali kanał i dali łapkę w górę. O tak, łapkę w górę, nie? Dajcie łapy w górę, bo was ugryzę. I tak dalej. Druga rzecz, nie sprawdzał mi się w szosie, o tym już wcześniej też mówiłem. W szosie jest łańcuch KMC i być może to jest kwestia tego, że on się niespecjalnie dobrze przyjmuje, może tego luzu między ogniwami jest troszeczkę mniej, on nie chciał wnikać.
Ale naprawdę po 50 km w szosie już czułem, że przydałoby mu się kolejne smarowanie, więc tak naprawdę szosę dosmarowywałem przed każdą jazdą i to mi się nie podobało, no bo na zwykłej oliwce, którą no jakby nie było, no brudzi dosyć mocno, ale szło wytrzymać znacznie dłużej i tam smarowałem go co kilka jazd, także spoko. Plus bazowo na tym Squircie ten łańcuch KMC dość głośno działa. Czytałem sporo opinii o Bike 7. Stwierdziłem, że sprawdzimy. Teraz jak mi się skończył Squirt, to zamówiłem sobie Bike 7. Pojeździłem na nim już troszeczkę. Przejechałem jeden wyścig na nim, przejechałem trochę na szosie w nim. I to, co jest najważniejsze, przejeździłem sporo w brzydkiej pogodzie, w błocie i tak dalej. I jestem z niego bardziej zadowolony. Po pierwsze, wydajność mi się wydaje, że jest znacznie lepsza przez to, że on jest troszeczkę rzadszy, to mniej go schodzi na smarowanie. Po drugie, szosa na nim lepiej działa, nie hałasuje tak mocno ten łańcuch KMC, bo cały czas na nim jeżdżę i nie zużywa się tak szybko. Tak naprawdę tutaj na tych przebitkach, co widzicie, to ten łańcuch ma przejechane około, myślę, że 200-300 km i on jest teraz po drugim smarowaniu. Pierwszy raz nasmarowałem, przejechałem 200-300 km i teraz po prostu dołożyłem drugą warstwę, przecierając ten łańcuch wcześniej. Także jak widać nie syfi specjalnie, wiadomo, trochę brudu tam się zawsze nagromadzi, ale ogólnie bez większego syfu. Ale to, co jest najważniejsze, to on nie schodzi tak szybko, jak Squirt mi schodził z tego łańcucha KMC. W łańcuchach Shimano ze Squirtem nie miałem problemu. Jeżeli chodzi o Bike 7 w MTB, to też uważam, że jest odrobinę lepiej. Podobnie do Squirta, ale odrobinę lepiej. Tak jak miałbym powiedzieć, w szosie jest o niebo lepiej, w MTB jest odrobinę lepiej. Starcza na dłużej, mniej się troszeczkę syfi, mniej się zużywa. I największy plus, znacznie lepiej działa w deszczu, w błocie. Nie tyle może, że jakoś tam strasznie lepiej to smaruje, ale znacznie wolniej schodzi i znacznie mniej się lepi brud do tego Bike 7 niż do Squirta, tak jak do tej pory to zauważyłem. No i póki co jestem bardzo zadowolony z tego. Największy jego minus jest taki, że w momencie, jeżeli sobie go nakładacie, to on dosyć mocno chlapie przy rozprowadzaniu. Także wyszedłem z założenia, że robię to w ten sposób, że najpierw nakładam, czekam aż on odeschnie, dopiero potem sobie gdzieś tam przekręcę parę razy korbą, bo za pierwszym razem przekręciłem korbą i wszystko dookoła razem z rowerami było uwalone od tego wosku. Ludwik, daj spokój. Wszystko było uwalone od tego wosku. Także na to bym uważał, szczególnie jeżeli będziecie to robić w mieszkaniu, będziecie mieli naprawdę sporo sprzątania.
No i smaruję tak jak poprzednio, czyli na dwa razy. Smaruję raz, wysycha, trochę tam porozprowadzam, zostawię na dzień, na drugi dzień jeszcze raz smaruję i zostawiam. I tak naprawdę do tej pory wykonałem dwa smarowania i przejeździłem całkiem sporo i uważam, że naprawdę sprawdza się świetnie. Więc jeżeli kończy Wam się tubka Waszego wosku, chcielibyście sprawdzić coś ciekawego, to serdecznie polecam Bike 7. Oczywiście to nie jest żaden materiał sponsorowany, tak jak przy Squircie. Po prostu opowiadam o swoich odczuciach, swoich doświadczeniach z użytkowania tego wosku i myślę, że to będzie wosk, przy którym zostanę na dłużej, bo wątpię, żebym znalazł coś lepszego. Jest troszeczkę droższy niż Squirt, minimalnie, ale uważam, że starczy chyba na trochę dłużej, patrząc po tym aktualnym zużyciu. No i zobaczymy, jak się sprawdzi przez zimę. Jeżeli macie jakieś pytania, dawajcie znać. Na dzisiaj to będzie wszystko. Trzymajcie się. Do zobaczenia.